Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj opowiem Wam o stosowaniu metody Wima Hofa w połączeniu z lodowatą kąpielą, czyli tak zwanym morsowaniem. Zapraszam. Ostatnio zacząłem nową praktykę. W zasadzie zrobiłem ją dopiero raz i to są doświadczenia z mojego pierwszego razu, gdy połączyłem metodę Wima Hofa, metodę oddechową Wima Hofa z wejściem do zimnej wody na jeziorze Bagry tutaj w Krakowie. I moje doświadczenia, co się stało, jak to wyglądało. Na samym początku chcę wspomnieć, że nie jest to może rzecz dla wszystkich. O co mi chodzi? O to, że być może mądre będzie, żebyś najpierw zrobił pewne przygotowanie do takiego wyczynu, czyli zahartował ten organizm zimnymi prysznicami. Gdyż zimne prysznice to jest coś, co robię już od 4 lat, gdzieś 3-4 lat. W zasadzie jak zacząłem ten kanał, to robiłem już zimne prysznice. I jest to super metoda do zwiększenia odporności, do poprawy samopoczucia. Zresztą mam film o zimnych prysznicach, to sobie zobacz. Ale dzisiaj i w tym roku postanowiłem zacząć właśnie teraz w listopadzie i stopniowo, tydzień w tydzień wjeżdżać do tej lodowatej wody, żeby się zahartować tak, żeby nawet w grudniu, nawet w styczniu w lodowatej wodzie móc chwilę posiedzieć i zobaczyć, jak to na mnie wpłynie. To jest ten pierwszy raz, będę go tu wyświetlał. Było już ciemno, gdy to nagrywałem, a jak mawia filozof, piosenkarz, poeta Piotr Kupicha, gdy jest już ciemno, wtedy wszystko jedno. No i dla mojej kamery było wszystko jedno i widzicie, jakość jest średnia, jest ziarnista, moja kamera słabo łapie rzeczy w tak słabym świetle. No ale widzicie, siedzę na pomoście i oddycham metodą Wima Hofa. Zrobiłem 3 serie. Warto też wspomnieć, że w ogóle najpierw to tam przybiegłem i ten biegnę tam z 15-20 minut, także już jestem fajnie rozgrzany. Potem właśnie robię metodę Wima Hofa, 3 serie po 30 oddechów i wstrzymanie na końcu. Plus jeszcze jedną serię zrobiłem taką, gdzie na tym ostatni wdech biorę jeszcze i robię maksymalną ilość pompek na tym jednym wdechu. Tutaj zresztą jest film o metodzie Wima Hofa, który Ci zalinkuję. I zrobiłem to i potem co mi pozostało? Wjazd do wody. Żeby wiedzieć, ile w tej wodzie jestem, a nie posiadam zegarka, mam słuchawki Bluetooth i włączyłem sobie piosenkę, z którą trenowałem zimne prysznice. To stwierdziłem, że idealnie się nada też na moje pierwsze zanurzenie się w lodowatej wodzie. Także Vance Joy, Red Eyes sobie włączyłem, 4 minuty piosenka i wjechałem do tej wody. I nie widać mnie, bo jestem tam gdzieś w oddali zanurzony, ale jestem w takiej pozycji, nie po to, żeby tam pokazywać ludziom bicepsy i triceps, tylko po to, żeby Zanurzyć się potąd, nie zanurzać rąk, żeby mi nie zmarzły ręce. Pewnie w przyszłości będę też zanurzał te ręce, żeby je zahartować, ale tak robią morsy, tak przeczytałem, że robią morsy, dlatego też tak zrobiłem na pierwszy raz. I to 4 minuty siedziałem. Szczerze mówiąc, najtrudniejsze dla mnie było takie rozebranie się i wejście do tej wody, bo tam jednak chodzą ludzie, spacerują. Jest to niby noc, ale wciąż dziwnie się czułem robiąc to, bo to jednak jest coś takiego, no, dziwacznego. W każdym razie stwierdziłem, co jest ważniejsze. Moje zdrowie, moje przekonania, moja praktyka, czy to, że ktoś tam będzie przechodził sobie dziwnie pomyśli. Jeden tam taki patrzył się właśnie, jak oddychałem. W każdym razie wlazłem, siedzę te 4 minuty, przeleciało całą piosenkę i pod koniec już trzęsło mną trochę, w sensie czułem, że bardzo zimno mi jest w łydki, w stopy i cóż, po tych 4 minutach wyszedłem, ogrzałem się kilkoma pajacami, wytarłem, ubrałem i bez żadnych zbędnych posiadówek pobiegłem do domu, żeby się też rozgrzać i żeby coś ciepłego wypić i mieć ten pierwszy raz w garści. I było to wspaniałe uczucie, gdy to wreszcie zrobiłem, gdy przyszedłem do domku, ale jeszcze wspanialsze uczucie było, gdy poszedłem spać, bo spałem jak kamień. Odcięty byłem w sekundę. Wydaje mi się, że to jest właśnie kwestia tego zmorsowania, tego zanurzenia, bo naprawdę wszedłem taki głęboki sen tak szybko, że dawno mi się to nie działo. Obudziłem się o 4:00, gdy dzieci już chciały jeść, także idealnie i o tej 4:00 byłem taki wypoczęty przez to jakby ten sen mega głęboki. Super, super, na pewno poprawa snu, na pewno poprawa samopoczucia, na pewno pokonanie pewnej bariery i też jakieś endorfiny, które się wydzielają, gdy wychodzisz z tej zimnej wody. Jeśli chodzi o więcej kwestii zdrowotnych, bo dużo ich jest, poprawia się krążenie, poprawia się dokrwienie skóry, czyli jakość skóry, poprawia się system immunologiczny, twoja odporność na choroby. To wszystko idzie tak jakby za praktyką regularnego, czy to zimnego prysznicowania, ale też tak jakby wydaje mi się, że to zanurzanie się w pełni w zimnej wodzie jest zupełnie innym doświadczeniem i jest to kolejny poziom, na który warto wejść, jeśli to te tematy Cię interesują. I to zanurzenie się w lodowatej wodzie jest inne niż zimny prysznic, jest trudniejsze, ale też daje większą satysfakcję. To są świeże moje doświadczenia po pierwszym razie, gdy zmorsowałem na tych właśnie bagrach, zanurzyłem się, zrobiłem tą metodę Wima Hofa właśnie tam.
I zaczynam regularną praktykę tego właśnie co 3-4 dni, być może raz w tygodniu, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale na pewno mam zamiar zahartować się na tyle, żeby w grudniu, żeby w styczniu, żeby w tych najzimniejszych miesiącach zrobić to i zobaczyć, jak będę się czuł i jak moje ciało zareaguje. Dziękuję bardzo za oglądanie Wacław Życie Poczciwe. Pierwszy dzień in the books, czyli w książkach, jak mówią na zachodzie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że za 2-3 tygodnie zrobimy mały update, jak mi tam idzie i czy to morsowanie jest nadal fajne. Widzimy się wtedy. Wacław Życie Poczciwe. Pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć.